Klocki LEGO. Legendarna jakość? Zobaczmy. To jest kanał Rysiuncio, a dzisiaj zapraszam Was na film o jakości. Zobaczmy. To jest klocek ostatnio zakupionego zestawu. Troszkę zjedzony. I nie, on nie uległ temu uszkodzeniu podczas układania, tylko taki od razu przyszedł w zapakowanym zestawie. Ale LEGO niestety zaliczyło pewną wtopę i z klockami tego koloru borykają się już od pewnego czasu. A tutaj widzicie tylko malutkie uszkodzenie. Z niektórymi klockami bywa trochę gorzej. Tymi klockami bawiły się moje dzieci, ale tylko w tym kolorze udało im się dokonać czegoś takiego. I to jest jakość? No, to jest pewna wtopa podyktowana tym, że te klocki są z innego materiału niż y, większość. LEGO już o tym wie, ale dalej go używa. Ale odnosząc to do motoryzacji, to pomyślcie sobie, z czego robią dzisiaj części. I to często najlepsi producenci. Jak tam wygląda jakość. Tylko że tam reklamacje nie wyglądają tak jak u LEGO. A u LEGO? U LEGO piszecie na ich stronie o brakujące albo uszkodzone elementy i dostajecie w miarę bezproblemowo te elementy. No i tutaj, jak widzicie, nowiutki klocek, ten, który tam uległ połamaniu. Tutaj nowiutki klocek, który tam miał defekt, bez defektu. Oczywiście na to wszystko trzeba było poczekać, może nawet czasami kilka tygodni, ale zostało przesłane. Dawniej LEGO jeszcze dołączało do tego liścik, liścik generowany z automatu o ich nieprzerwanej kontroli jakości. Teraz już tylko wysłali mi podsumowanie zamówienia. Ale odnosząc to do, z powrotem do rynku części. Jakiś czas temu kupiłem sondę Lambdę i ta sonda Lambda została u mnie wymieniona przez pomyłkę, bo tak naprawdę padnięte były wtryskiwacze gazu. Jeden wtryskiwacz. Ale wymieniłem sondę i okazało się, że po wymianie było jeszcze gorzej. Sonda poszła szybko pod diagnostykę, okazało się, że była przerwana grzałka.
No i myślicie, że z wymianą na nową było tak łatwo jak tutaj? Nic z tych rzeczy. Tam wymiana wiązała się z długą przepychanką i dopiero tak naprawdę straszenie ich prawdopodobnie YouTube'em przyniosło jakiś skutek. Część została zwrócona, pieniądze wróciły do mnie. Ale dlaczego producenci części po pierwsze nie mogą robić tego w taki sposób, że piszemy im, że część jest wadliwa, szybki dowód zakupu i dostajemy nową. Jeżeli wiedzą, że mają wtopę jakości, no to powinni zachować się tak samo jak LEGO. Z drugiej strony LEGO mogłoby pewnie odpuścić już ten kolor, jeżeli wiedzą, że jest wadliwy. No ale w niektórych zestawach brak tego brązowego pewnie by nam bardziej doskwierał. A więc producenci części, uczcie się choć trochę od LEGO, a LEGO wróćcie do swojej dawnej jakości, bo coś takiego w zestawie albo coś takiego w zabawie nie przystoi. Na dziś to wszystko. Dzięki. Cześć.